Poniedziałek, 20 dzień października, Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. W Filharmonii Gorzowskiej zorganizowano czwartą edycję charytatywnej aukcji pod hasłem Artyści dla Młodzieży. Na licytację trafiło 15 wyjątkowych prac stworzonych m.in. podczas międzypokoleniowego polsko-izraelskiego pleneru malarskiego w Santoku. Artyści po raz kolejny połączyli siły, by wesprzeć zdrowie psychiczne młodych ludzi. Udało się zebrać prawie 57 tysięcy złotych, które zostaną przeznaczone na warsztaty rozwojowo-psychologiczne dla młodzieży z Gorzowa i regionu. Inicjatywa cieszyła się dużym zainteresowaniem i wsparciem uczestników wydarzenia.
Mamy szczególne wydarzenie, to jest już czwarta edycja charytatywnej aukcji Artyści dla Młodzieży i trzeci raz z rzędu zbieramy środki na działania psychologiczne, warsztaty interaktywne z młodzieżą i dziećmi. Właśnie to jest forma takiej jakby terapii dla młodzieży. Tutaj w tej chwili mamy wystawione w foyer obrazy artystów gorzowskich i związanych z Gorzowem. Są to znane nazwiska, jak widać obraz Michała Bajsarowicza, Wojciecha Plusta, między innymi mamy tutaj również Iwonę Markowicz-Winiecką, ale mamy też artystów, którzy po prostu uczestniczyli w plenerach organizowanych przez Fundację Sztuka Ducha, plenerach malarskich, artystycznych. Na przykład znane nazwisko Janusza Kokota, artysty kaliskiego i też innych, nie będę wymieniać może wszystkich. Natomiast idea jest taka, żeby stworzyć wydarzenie, które pomoże połączyć zarówno pokolenia, jak i różne środowiska, bo jest tu miejsce na spotkanie zarówno artystów, biznesmenów, ludzi, którzy malują, którzy grają, którzy po prostu lubią być w miejscach kulturalnych i lubią też pomagać, ponieważ to, jak już na wstępie powiedziałam, jest aukcja charytatywna.
Nasi gorzowscy artyści przekazali swoje prace, a my będziemy licytowali na potrzeby warsztatów dla dzieci i młodzieży. I bardzo mnie to cieszy, ponieważ jest tu już czwarta edycja, czwarte takie piękne wydarzenie. Ludzie wrażliwi, którzy stworzyli swoje prace i ludzie wrażliwi, którzy chcą podzielić się Kupując tę pracę swoją wrażliwością z tymi, którzy tego potrzebują. Wiem, że te problemy narastają. My dorośli, starsi, trochę może mądrzejsi, bardziej wrażliwi właśnie na potrzeby. To jest nasza powinność, żeby pomagać, wspierać. A takie warsztaty, które już też w zeszłym roku się odbywały, pokazują, że są bardzo potrzebne, bo młodzi ludzie często nie wiedzą, że mogą się otworzyć, że mogą szukać wsparcia, że mogą szukać pomocy i to jest taka ścieżka, która pokaże, że czasami o swoich kłopotach trzeba powiedzieć.
Jestem pierwszy raz i pierwsza myśl, która mi przychodzi, to to, że obrazy na żywo są zdecydowanie piękniejsze niż te w katalogu, więc, ale też tak usłyszałam taką opinię, przyjdź, zobaczysz, że rzeczywiście tak jest. Wpadły mi dwa obrazy w oko, no ale ponieważ jestem pierwszy raz, więc nie wiem, jak to wygląda, na jakich kwotach to się kończy, ale no, kiedyś trzeba zacząć, kiedyś trzeba przyjść, wspierać takie inicjatywy. Mi się dwa podobają, nawet trzy.
Jeżeli pomaga się młodym ludziom przez sztukę, no to jest najlepsze, co może być dla mnie, przynajmniej dla artysty. Więc postanowiłem tutaj być i mam nadzieję nawet coś wylicytować. Artyści mają w sobie coś takiego, taką pewną duszę, o to powiem masło maślane, ale duszę artysty. Ta dusza artysty nie dość, że robimy jakieś dzieła, robimy jakieś spektakle, malujemy obrazy, chcemy przedstawić swoje wnętrze, ale dzięki tym właśnie przedstawieniom, obrazom możemy też komuś pomóc. Jeżeli możemy komuś pomóc, no to jesteśmy szczęśliwi. To chyba o to właśnie chodzi w życiu.
Deszczno zrobiło krok, na który inni dopiero się decydują. Od kwietnia funkcjonuje tu bezpłatna komunikacja publiczna. Autobusy kursują regularnie i cieszą się dużym zainteresowaniem mieszkańców.
Komunikacja ze strony miasta Gorzowa była bardzo dobrze świadczona, ta usługa, to wręcz wzorowo, jednakże koszty były bardzo wysokie i chcąc iść tutaj z duchem postępu, bo są już takie gminy w Polsce, to nie jest tutaj odkrycie koła, które mają darmową komunikację, postanowiliśmy coś zmienić, żeby ta komunikacja była inną komunikacją, taką troszeczkę w naszej części kraju, troszeczkę nowatorską, wzorując się na gminach podwarszawskich. Mianowicie pierwszym aspektem było uzyskanie dofinansowania ze strony Urzędu Wojewódzkiego, wieloletniego dofinansowania, żeby można było jakiekolwiek zmiany robić. To nam się udało to dofinansowanie pozyskać. Później musieliśmy przygotować całą siatkę połączeń. Równocześnie z dostaniem dofinansowania robiliśmy tą siatkę połączeń, bo to jest 5 linii autobusowych od numeru 261 do 265. Czyli mamy 5 nowych linii autobusowych. Nie było żadnym problemem przystanki na terenie naszej gminy, gdzie autobusy mogły się zatrzymywać. Natomiast olbrzymim kłopotem było zatrzymywanie się na terenie miasta Gorzowa, głównie w newralgicznych przystankach, czyli przystanek tak zwana katedra.
I to udało nam się zrealizować całe to przedsięwzięcie, dopiąć tak naprawdę dopiero 1 września, odkąd możemy zatrzymać się na katedrze. Czyli mamy przystanek Nowa Park, katedra, takie te bardzo newralgiczne i Askana, plus dworzec główny. I to są takie najważniejsze przystanki w centrum. Całkowicie rozumiem, dlaczego tak długo trwało ze strony miasta, gdyż te przystanki są bardzo mocno, ale to bardzo mocno w godzinach szczytu komunikacyjnego, czyli 6, 8, 14, 16, są oblężone przez autobusy, jest po kilkanaście autobusów w ciągu dosłownie kilku minut. Dlatego dołożenie naszych 5 autobusów, rozumiem, że to był problem dla miasta. Mamy możliwość dojazdu od poniedziałku do piątku na 3 zmiany do pracy i obsługujemy ten bardzo mocny potok pasażerski dużymi autobusami 6, 8, 14, 16. Jak już powiedziałem, duże autobusy, to już muszę powiedzieć o małych autobusach. Nasza gminna komunikacja dała możliwość tego, że mamy też mniejsze autobusy na tych zdecydowanie mniej oblężonych kursach, czyli 4:40 rano, czy też 23, jak mieszkańcy jeżdżą na pierwszą zmianę, bądź też wracają z trzeciej zmiany. Tam są mniejsze autobusy. No i chyba to wszystko dobrze funkcjonuje. Autobusy są nowe, bądź praktycznie nowe do 3 lat. Klimatyzowane, w większości niskopodłogowe, wszystkie są niskopodłogowe, także nas to bardzo cieszy. Jeżeli są jakieś uwagi, to mieszkańcy bardzo często je zgłaszają. Staramy się reagować i myślę, że zwłaszcza to, że jest wieloletnie dofinansowanie, że już mamy tutaj temat załatwiony i rozwiązany. Szalenie trudno zbudować sieć komunikacyjną, jeżeli potok pasażerski jest 6, 8, 14, 16. Później naprawdę są sporadyczne osoby w autobusach, a to jest komunikacja zbiorowa, indywidualna. Mieszkańcy dojeżdżają do pracy na godzinę 6, 7, 7:30, 8 rano, 10 i każdy chciałby mieć ten autobus jak najbardziej dopasowany, tak? Dzieci przecież mają zajęcia też na 8:50, nie tylko na 8, bądź na 9:35. Także bardzo ciężko to wszystko zgrać razem, żeby to pasowało, żeby ktoś nie musiał czekać godziny. I ciężko to wytłumaczyć.
Zima to najtrudniejszy czas dla bezdomnych zwierząt. Schronisko w Gorzowie apeluje o adopcję, bo choć pracownicy robią wszystko, by zapewnić psiakom i kotom jak najlepsze warunki, nic nie zastąpi prawdziwego domu. Gdy temperatura spada poniżej zera, każda adopcja może dosłownie uratować życie.
Zachęcamy jak zawsze do adopcji psiaków z naszego schroniska. Mamy nadzieję, że przed zimą tych adopcji będzie jeszcze więcej, bo zima to najtrudniejszy okres dla naszych psiaków. No niestety pieski u nas mieszkają na zewnątrz, mają budę i pomimo tego, że te budy są ocieplone i wyściełamy je słomą, tak żeby im tą zimę jak najbardziej ułatwić, no to nie są to wymarzone warunki, jakie chcemy, żeby nasze pieski miały. Tutaj najciężej mają pieski stare, Nasze seniorki, no i pieski, które nie mają tego podszerstka, które mają króciutką sierść, one naprawdę tutaj zimą marzną. My staramy się jak możemy, ubieramy im ubranka, no ale jednak szukamy im takich domów odpowiedzialnych, prawdziwych. No najlepiej nie tylko na zimę, bo czasami robimy też taką akcję, gdzie te najbardziej potrzebujące, na przykład seniorki, żeby zabierać na zimę do domu. No i często się zdarza, że po takim tym czasie te psiaki zostają, no ale apelujemy tu przede wszystkim o te domy stałe, bo to jest najważniejsze. No zima to naprawdę jest ciężki okres dla psów, a szczególnie jeśli mają też jakieś choroby stawów, bo no spać w zimnej budzie, jeszcze jak się gdzieś tam tej wilgoci złapie, no to jest naprawdę dla psiaków ciężkie. W tym roku mamy dziwny taki, można powiedzieć, wysyp oddawania psiaków przez, no niestety, osoby starsze. Nie mówię, że to jest wina osób starszych, bo często nieświadomie gdzieś chcą dobrze, biorą młodego pieska albo rodzina chce zrobić takiej osobie przyjemność i daje jej szczeniaczka czy rocznego, dwuletniego pieska, a później niestety wiemy, jak to jest, pojawiają się jakieś problemy zdrowotne, czy nie daj Boże śmierć takiej osoby, no i rodzina wtedy niestety bardzo często nie ma możliwości takiego pieska przygarnąć, albo ktoś ma alergię, albo są małe dzieci, albo mówią, że mają za małe mieszkanie i takie psiaki trafiają do nas. Aktualnie mamy kilka takich świeżych piesków, które trafiły właśnie, bo starsza osoba poszła do szpitala, albo no, piesek, mamy takiego pieska Tysona, który no, był małą kuleczką, był małym owczarkiem, teraz ma 2 lata i pani już jest starsza, nie daje sobie z nim rady, nie dawała z nim rady i no, trafił do nas. Nie chcemy, żeby to tak wybrzmiało, że tylko starsze osoby oddają do nas psiaki, bo oczywiście tak nie jest. Młode osoby też często gdzieś podchodzą nieodpowiedzialnie i te psiaki do nas oddają, ale to takie przypadki po prostu z ostatnich miesięcy, które tak się tutaj mocno nam rzuciły w oczy.
Polska reprezentacja w futsalu znów zagra przed gorzowską publicznością. Selekcjoner Błażej Korczyński ogłosił skład na mecz z Holandią i przyznał, że Arena Gorzów to miejsce, do którego chciałby wracać. Początek spotkania 21 października o godzinie 18, oczywiście w Arenie Gorzów.
Chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić już w najbliższy wtorek na mecz reprezentacji Polski z Holandią. Drodzy mieszkańcy, zapraszamy. To już drugi raz, gdzie reprezentacja Polski w futsalu będzie gościła u nas w arenie. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni.
W tej chwili trwają wytrwale już treningi przez kilka dni i niebawem mamy mecze. Pierwszym naszym rywalem będzie drużyna Serbii, drugim rywalem będzie drużyna Holandii i ten mecz, mam nadzieję, że będzie oglądała jak poprzednim razem pełna hala arena. Zostały ostatnie wejściówki, więc tych, którzy jeszcze ich nie nabyli, serdecznie zapraszamy do tego, aby je nabyć i mam nadzieję, że Wszyscy kibice, którzy wstawią się na hali, no będą też tak mocno i żywiołowo dopingować, jak podczas tego ostatniego meczu ze Słowacją, który nasza reprezentacja wygrała 6-1 i tym meczem awansowała na Mistrzostwa Europy.
Nie pierwszy, drugi, mam nadzieję, że nie ostatni, bo czujemy się tu dobrze. Poprzedni mecz świetnie zorganizowany, duża, duża publika. Mam nadzieję, że też będzie komplet i chciałbym tu jeszcze przyjechać w przyszłości. A teraz to okres przygotowań do Euro, ważny sparring dla nas, mecz towarzyski. Fajny rywal, Holandia, także mam nadzieję, że będzie wszystko tak samo dobrze jak w styczniu, gdzie wygraliśmy 6-1 i Gorzów jest dla nas szczęśliwym miejscem.
Pierwszy raz w historii zdarzyło się tak, że trzy reprezentacje Holandii przyjeżdżają do Polski w tym samym niemalże czasie. Dzisiaj mamy mecz, za chwilę mamy mecz, przepraszam, we wtorek, drużynę futsalową w Gorzowie Wielkopolskim. Następnie za 3 dni drużyna Holandii przyjeżdża na mecz do Gdańska, gdzie będzie rywalizowały będą nasze panie. No i jak wiecie Państwo, 14 listopada na Narodowym Holandia w walce o mundial na Narodowym. I też z tego miejsca zapraszamy trenera Błażeja Korczyńskiego, aby kolejny raz pojawił się w przyszłości na zgrupowaniach w naszym mieście tutaj w Gorzowie. Bardzo serdecznie zapraszamy.
A Państwa zapraszamy jeszcze raz we wtorek, godzina 18. Mam nadzieję, do zobaczenia.
I tą sportową wiadomością kończymy dzisiejsze wydanie informacji Telewizji Gorzów. Na kolejne zapraszam Państwa jutro o godzinie 17:30. Do zobaczenia.